Kawasaki Z X sześć R. Jeszcze ta wersja na gaźnikach. Takie oto cudo mamy. Eee, motocykl widział w życiu wiele, ale na pewno dawno nie widział serwisu. Odpala tylko na ssaniu i to wszystko, co, co można z niego na chwilę obecną wydusić. <clears throat> Po rzuceniu ssania nawet ciepły gaśnie i jest po temacie. Także do grubego, do grubego przeglądu. Yy, na pewno zakres to gaźniki, zawory, sprawdzenie rozrządu spod pokrywy. Spod pokrywy tutaj mamy też wyciek, także uszczelka yy, idzie nowa. Co jeszcze? No pewnie świece, yy, filtry, oleje, takie rzeczy i wszystko, co będzie na bieżąco. Yy, I to tyle. No na chwilę obecną demontuję yy, wszystkie yy, owiewki, bo klient chce sobie zabrać do bodajże pomalowania, a, a ja go biorę na serwis i zobaczymy, co tam pod tymi owiewkami słychać i na bieżąco będziemy coś tam z motocyklem działać. Aha, jeszcze na pewno, na pewno lagi do zrobienia, bo ciekną. I to tak bardzo ogólnie to na tyle, a reszta nam wyjdzie, jak weźmiemy go już bardziej, rozbierzemy, prześwietlimy. To będziemy z klientem decydować, co jeszcze w motocyklu tutaj e, działamy. Oto tyle.